Dzisiaj dzieci będą malowały w technice plakatowej na, w formacie A dwa. Dzisiejszy temat brzmi bogactwo jesieni. Już od miesiąca mamy jesień. Ostatnio zrobiła się jesień bardzo pogodna. Niebo jest, niebo jest bardzo czyściutkie. Jest to, jest to taki czysty, jasny błękit. Bardziej przypomina, bardziej przypomina niebo letnie niż jesienne. Jakie są cechy charakterystyczne jesieni? Co właściwie jest takie y, odróżniające jesień jako porę roku od innych pór?
Liście są kolorowe.
Liście są kolorowe. Taki listek jest i brązowy, tam jest żółty, tutaj troszeczkę taki jeszcze zielony. Dzisiaj malujemy farbami plakatowymi. One bardzo dobrze się mieszają. Przypomnijmy sobie, jak mieszamy kolory podstawowe. Żółty i czerwony daje nam jaki kolor? Pomarańczowy. Żółty i błękitny jaki? Zielony. No właśnie, a błękit i czerwień? Fioletowy. No właśnie, to są te podstawowe mieszanki. Oczywiście czasem dodajemy też jeszcze jakiś trzeci kolor dla złamania tego pochodnego koloru, który otrzymamy w wyniku mieszania dwóch podstawowych. Ale staramy się właśnie, bardzo istotna uwaga, staramy się nie mieszać wszystkich kolorów równocześnie, bo wtedy wyjdzie Wam taka no, brudna szarość, nic ciekawego w efekcie nie uzyskamy. Także mieszamy co najwyżej dwa kolory, dodając jeszcze trzeci kolorek i, i to wszystko. Także mieszamy w sposób dość czysty. Tutaj są pędzle dość szerokie, one, one są pędzlami dostosowanymi do prowadzenia śladu o różnej szerokości, bo można odpowiednio ustawiając pędzel tak płaski uzyskać cienką linię, a można uzyskać bardzo szeroką plamę, więc te płaskie pędzle są bardzo praktyczne. To jest format A dwa i do tego tematu jest on bardzo dobry. Dzieci uczą się komponowania na tak dużej powierzchni.
Bardzo dobrze byłoby, gdybyście sobie od czasu do czasu wstali i zobaczyli swoją kompozycję z większej odległości. Czyli nie tylko z noskami przy papierach, ale czasami wstajemy i oglądamy swoje prace z dużej odległości. Niektóre osoby zapewne będą malowały linearnie jednym kolorem, po czym będą wprowadzały coraz bardziej złożone, różnorodne kolory. Natomiast no, niektórzy, niektórzy będą malowali już od razu, szukając różnych kolorów. To w zależności od osobowości. Te listki nie malujemy, to znaczy one ewentualnie mogą być później doklejone do pracy, wykorzystane.